Stasiu jest świetnym ewangelizator, świetny głosiciel. I też cieszę się, że tutaj go tak serdecznie żeście przyjęli, że też tak poświęca się, przyjeżdża z Trowbridge i też dzieli się swoją wiarą. Teraz się także i Marysia tutaj ze mną ocalała troszkę. Nie wiem, czy tak bardziej przeze mnie, czy przez ten kręgosłup, <laughs> ale będziemy się też modlić, aby Pan dotknął twojego kręgosłupa. Bo dzisiaj szczególny, <laughs> szczególny czas, szczególny temat. On jest centralny tak naprawdę w historii zbawienia świata i człowieka. Temat, który ja nieustannie go zgłębiam, nieustannie go poznaję. To nie jest temat, który się wygłosi, powie i to wszystko nie. On jest tak ogromny, tak szeroki, tak piękny, że tak naprawdę tylko gdzieś namiastkę otrzymamy czy dzisiaj, ale całe życie, tak naprawdę nasza droga wiary, bo jesteśmy też na szkole wiary, to jest odkrywanie tego tematu, zbawienia. Nie tylko wiedzy, nie? Że zbawienie, które się już dokonało, jest. Ale bardziej chodzi o doświadczenie tego zbawienia. Nieustanne doświadczenie zbawienia w naszym życiu. Nie tylko teraz, dzisiaj też chcemy na nowo, bo jesteśmy inni niż wczoraj. Z innymi problemami przychodzimy do Jezusa i chcemy w tych problemach, w tej naszej słabości, w tym, co przeżywamy, doświadczyć zbawienia. Więc to jest temat na każdy dzień. To jest temat, który nieustannie możemy pogłębiać. To jest takie z wiarą przybliżanie się do Jezusa, bo On jest tym zbawieniem. Nie? Bóg, który jest piękny. Bóg, który chce także i zachwycić Ciebie swoim pięknem i swoją osobą. Dlatego to jest taki szczególny temat. I, i Ewangelia, którą rozważamy dzisiaj, akurat ten też fragment, ale każdy fragment, który przedstawia nam życie Jezusa, oczywiście w takim bardzo małym wymiarze, tylko spisanym przez ewangelistów. Nie? Jak też w jednej księdze mamy, no księgi nie zdołałyby pomieścić wszystkiego, co Jezus czynił. A więc to jest tylko pewien wycinek, ale potrzebny, wystarczający, abyśmy tak liznęli tego zbawienia, abyśmy go już doświadczyli tutaj na ziemi. Bo zbawienie to nie jest gdzieś tam, ono już jest tu. Bo Boże Królestwo wraz z Jezusem przyszło na ziemię. On jest zbawieniem od Ojca. On jest tym Królestwem. A więc my już chcemy tutaj doświadczać tego zbawienia. Później będziemy na następnym temacie będziemy sobie mówić, w jaki sposób doświadczamy zbawienia, ale dzisiaj tylko o samym tym zbawieniu. A więc to Boże Królestwo, które zeszło. I tutaj mamy taki piękny fragment Z Ewangelii Świętego Łukasza też o dziwo, że to jest tak naprawdę pierwszy cud Jezusa Chrystusa. Pierwszy cud. Czyli po tym, jak Jezus został napełniony Duchem Świętym, jak Ojciec wszedł do świątyni, gdzie jest proroctwo nad Jezusem, które sam czyta, nie? Głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę Panu, i później ten fragment z Izajasza, który mówi, po co przyszedł Jezus, nie? Aby dać wolność więźniom, wyzwolić po prostu człowieka. To później pierwszy cud, który Jezus czyni, to jest właśnie ten. Idziemy w tą Ewangelię dzisiaj się wczytać. A wspólnie razem przeczytajmy. Jezus wszedł do galilejskiego miasta Kafarnaum
I nauczał w szabat. Jego nauka budziła zdziwienie, gdyż jego słowo było pełne mocy. W synagodze był człowiek opętany przez ducha nieczystego. Krzyczał on donośnym głosem: Och, co mamy z Tobą wspólnego, Jezusie Nazarejczyku? Przyszedłeś nas zgubić. Wielkim jesteś, świętym Boga. A Jezus stanowczo mu nakazał: milcz i wyjdź z niego. Wtedy demon rzucił człowieka na środek i wyszedł z niego, nie wyrządzając mu żadnej szkody. Zdumienie ogarnęło wszystkich i mówili między sobą: cóż to za słowo, którym z władzą i mocą rozkazuje duchom nieczystym, a one wychodzą.
Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Tak, pierwszy cud w Ewangelii Świętego Łukasza to jest właśnie ten, wyrzucenie demona z człowieka, który był zniewolony duchem nieczystym. Kolejny cud to będzie uzdrowienie teściowej i później dopiero też będzie, dopiero Jezus będzie nauczał. Taka inna kolejność troszeczkę, którą ewangelista zawarł. Ale to już jest konkretne objawienie się zbawienia Jezusa Chrystusa. Dlatego tą Ewangelię żeśmy wybrali, bo to jest pierwszy cud tej Ewangelii. Jezus, który objawia siebie, który pokazuje siebie i Jego słowo ma ogromną moc. Za nim idzie ogromny autorytet, który otrzymał od Ojca. Bo Jezus został posłany przez Ojca i On idzie w Jego autorytecie. A więc On mówi to, co mówi Ojciec. Dlatego Jego słowo ma moc. Dlatego też ewangelista tak mówi. Jego, Jego słowa były pełne mocy. A więc zbawienie objawia się z mocą.
Kiedy przyjmuję zbawienie, kiedy wchodzę w przestrzeń zbawienia, kiedy koleguję się z Jezusem, kiedy rozmawiam z Nim, On przychodzi z ogromną mocą. Tak jak żeśmy śpiewali tej, w tej piosence, nie? Że nawet i góry mogą się zatrząść, kiedy przyjmuje zbawienie. On porusza góry. Nie? Czasami też i w naszym życiu trzeba takiego zatrzęsienia, abyśmy, nie, obudzili się. Trzeba czasami, jak te fundamenty muszą się poruszyć, nawet i w naszym życiu, abyśmy tak zaczęli myśleć, nie? Bóg czasami przychodzi też z taką, z taką mocą, aby nas ratować. Bo też zbawienie to jest ratunek. Inaczej jakbyśmy przetłumaczyli zbawienie, to jest Jezus, który przychodzi od Ojca, aby uratować mnie i ciebie. Wyrwać ciebie z tego zła, z grzechu. Ostatnio ten temat był o grzechu, nie? Jezus, który jest nadzieją. Był ten obraz Jezusa Miłosiernego, tak? Nie? Jezusa Miłosiernego. A więc to ta nadzieja, która przychodzi. Z jednej strony Jezus, który chce uratować, wyciągnąć nas, może czasami też i chce tym zbawieniem coś w nas poruszyć, abyśmy zaczęli myśleć, ale On zawsze to robi delikatnie. On się nie narzuca. On to czyni i czeka też i na moją i twoją decyzję, abyśmy przyjęli Jego, abyśmy przyjęli Jego drogę, abyśmy przyjęli Jego zbawienie. A więc nauka, która ma ogromną moc, która porusza, która zachwyca. Oni też, słuchając Jezusa, byli zachwyceni. Jak Bóg jest piękny, jak Bóg jest wspaniały. To już nie była taka zwykła mowa, jaką gdzieś słyszeli od uczonych w piśmie czy faryzeuszów, która była obciążona prawem. My też czasami jesteśmy tak obciążeni takim prawem, nie? A, a oni czują, że tutaj jest wolność. To jest jakby taki nowy powiew. Taka jakby czasami aż no, czujemy takie zmęczenie, w pewnym momencie przychodzi taka ulga. Nie? Oni słuchają i przychodzi taka dosłownie ulga. Taka świeżość. Jezus, czyli ta ogromna moc zbawienia, to jest świeżość, to jest coś nowego. Coś, co przekracza mnie, przekracza ciebie. To jest, co ja powiedziałem już, że ma nas nieustannie też i, i zachwycać zbawienie od Boga. Ta łaska. Nie? Naród, który e, siedział w ciemności, ujrzał światło. Nie? Naród, który był w grzechu, który nie był w stanie sobie sam poradzić. Ja i ty nie byliśmy w stanie sobie poradzić z tym grzechem. Potrzebowaliśmy tego światła. Potrzebujemy kogoś, kto nas wyrwie z tej ciemności. Kto nas wyciągnie z tego brudu. Czasami próbujemy sami, nie? No i znów padamy.
Sami nie jesteśmy w stanie siebie uratować. Nie jesteśmy w stanie siebie zbawić. Potrzebujemy Zbawiciela. Jedynego, który jest Jezus Chrystus, bo On całkowicie wystarczy. On jest tą drogą, On jest tym światłem, On jest pomysłem na zbawienie moje i Twoje od Ojca. Dlatego jest posłany. I oni doświadczają tej świeżości, nowej łaski. Jest jakiś przełom. To jest przełom, przełom na świecie. Do tego momentu człowiek żył w grzechu. Człowiek żył w beznadziejności. Człowiek nie żył w pokoju. A to jest przełom, gdzie Pan otwiera niebo. Dzięki tej łasce, dzięki temu zbawieniu. A więc zaczyna się nowy czas w historii. Nie? Nawet żeśmy to umownie yy, nakreślili, że, że liczymy od tego czas, czyli jakby zaczyna się coś nowego. Ucinamy stare, a przychodzi coś nowe. Zaczynamy liczyć nawet i czas od tego momentu. A więc to zbawienie, które dokonało się dwa tysiące lat temu, ono trwa. A więc trwa, czyli ja dzisiaj także mogę tego zbawienia dzisiaj i tu doświadczać. Dzisiaj Jezus, tak jak dwa tysiące lat temu, przychodzi do mnie i proponuje mi to zbawienie. Proponuje mi siebie, proponuje mi łaskę. I On mówi, jeśli chcesz, możesz dzisiaj. Tak jak oni dwa tysiące lat temu, ja dzisiaj i ty możemy na nowo tego doświadczyć. Bo to trwa. Dla Boga nie ma czasu. Dla Niego jest zawsze teraz. Było dwa tysiące lat temu, było teraz i także jest to teraz tu. Teraz możemy je doświadczać tego zbawienia. Dziecko mi nie przeszkadza, tylko żeby wam nie przeszkadzało, tak? Bo mnie dzieci na przykład nie przeszkadzają, tylko mi przeszkadzają rodzice albo inni, którzy są za... obserwują te dzieci, tak? Nie? I mnie nie przeszkadza, tylko żeby tobie nie przeszkadzało. Słuchaj słowa, nie? A dziecko sobie może latać, może sobie nawet krzyczeć, ale bądź skupiony na słowie, nie? A więc to zbawienie, które dwa tysiące lat temu się rozpoczęło i ono trwa. Ono dzisiaj także i chce dotknąć twojego serca. Jednym z przejawów zbawienia to jest, że diabeł zostaje związany. Jezus, który przychodzi do Kafarnaum, on z diabłem nawet nie chce rozmawiać. On nie wchodzi w żadną dyskusję. On jest przegrany. Diabeł zostaje związany. On nie ma już tej mocy, jaką miał wcześniej. A więc już nie mamy tą łaskę, już nie chodzimy z diabłem.
Kiedy przyjmujesz Jezusa, nie chodzisz już z diabłem. Nie chodzisz już w lęku, który, bo diabeł rozsypuje lęk. Tak jak dzisiaj Herod w tej Ewangelii, tak? On i całe miasto zaczęli się lękać Jezusa, nie? Bo oni tak naprawdę nie przyjęli Jezusa. A więc zbawienie przychodzi, aby uwolnić ciebie z lęku. Abyś nie chodził z demonem, abyś nie, nie był pod jego wpływem, ale byś był pod wpływem łaski. Ja otwieram i nakierunkowuję się na tą łaskę. Chcę chodzić teraz.